piętnastego stycznia w Miejskim Centrum Kultury Studio Teatralne Moniki Wójtowicz przygotowało spektakl komediowy Izabeli Degórskiej Mąż zmarł, ale już mu lepiej. Spektakl odbył się dwa razy o godzinie dziewiątej i siedemnastej. Został zorganizowany w ramach wsparcia leczenia pracownika Miejskiego Centrum Kultury Pawła Kupidury. Autorka spektaklu pisze powieści, scenariusze, dramaty i bajki. Laureatka wielu konkursów literackich, mieszka w Szczecinie. W latach dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące osiem jako niezależna dziennikarka zrealizowała ponad pół tysiąca reportaży i felietonów telewizyjnych. Jest autorką cyklu programów telewizyjnych, robiła teledyski, filmy promocyjne, edukacyjne, pracowała jako lektor przy udźwiękowieniu reportaży i filmów promocyjnych. Zadebiutowała jako pisarka w dwa tysiące drugim roku bajką o szczęściu. Obecnie jedną z najczęściej wystawianych w Polsce współczesnych sztuk teatralnych dla dzieci. Niedługo potem nawiązała współpracę jako scenarzystka między innymi dialogów do telenoweli Klan. W spektaklu wystąpili Michalina Jedlińska, Natasza Kołda, Julia Pająk, Marika Mroziak, Aleksandra Ziomek, Wiktor Zagożdżon, Bartłomiej Żuchowski, Jolanta Dąbrowska, Małgorzata Wyborska, Maja Małaszek, Wiktor Winiarski, Natalia Duda, Patryk Wyborski. Reżyserem spektaklu jest Monika Wójtowicz.